Witam Was, tutaj Hubert Kolekcjoner. Dzisiaj nagrywam w innym miejscu, jak widzicie. I chciałabym Wam w tym odcinku zaprezentować, co mam w poszczególnych pudełkach, gdzie się mieszczą moje toploadery, gdzie wszystko się ogólnie mieści w tych pudełkach, gdzie trzymam moje foliki, na przykład ochronne na karty, gdzie trzymam moje karty powtórkowe. No niektóre karty powtórkowe trzymam też w albumie, nie ukrywam, ale wiecie, tylko niektóre. Dobra, najpierw już zaczniemy. Tutaj właśnie są moje karty powtórkowe w takim pudełku World Cup. World Cupa. Tutaj trzymam moje wszystkie karty, nieważne z czego, nieważne z jakich edycji, jak sami możecie zobaczyć. Karty z wszystkiego, karty z Brazylii, karty z Champions League, karty z Euro 2012, mam też parę kart z Champions League chyba 12-13, tam 13-14 chyba, 12-13 mam tam jedną, nie pamiętam, dobra. Następną to jest pudełko kolekcjonera, tutaj mieszczą się moje wszystkie saszetki. Jak sobie możecie zobaczyć, dlaczego wcześniej odcinałem takie o saszetki. Dlaczego? Według mnie właśnie nie wiem dlaczego. Mogę odciąć jedną, tak samo jak jedną odcinałem z tych naklejek, ponieważ chciałam po prostu zachować sobie na pamiątkę, jak te saszetki wyglądały ogólnie. Po prostu wiecie, pamiątka na całe życie, bo jak kiedyś na przykład ktoś rozrywał saszetki z RPA 2010 z Mistrzostw Świata 4 lata temu, to nie będzie wiedział, jak wyglądają te saszetki, jak kiedyś wyglądały, nawet tak widział je kiedyś. To jak sami widzicie, nikt tego nie będzie pamiętał prawie. A tak można zerknąć sobie, przypomnieć, jak to wygląda itp., itp., itp. i tak dalej. <laughs> Dobra. No teraz ja wam pokażę. Teraz mniej więcej załóżmy na karcie Champions League albo nie. Champions League weźmy na karcie Falcao z kart FIFA World Cup Brazil saszetki. Poczekajcie chwilę, o. Będę rozrywał je mniej więcej. O tak, o. O. I właśnie z tego będę wyjmował karty, o. No. A ta saszetka o tak, o. I ląduje gdzieś tam do śmietnika. Tak samo będę robił z tym, jak nie, to czasem o będę o tak też robił, jak będę, zaraz wam zaprezentuję, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, jak będzie ciężko, to o, najwyżej tak, o, o, o. Ta saszetka jakaś zniszczona, więc weźmy sobie saszetkę o, tutaj z Iniestą tym razem, dobra. Będę robił to o mniej więcej o tak jak saszetka. Albo O. Pociągnę tu za rurki, wtedy o, saszetka się tak rozwali. Możemy wyciągnąć kartę, albo po prostu jak będzie już ciężko, to będę robił o właśnie o tak. No. Mniej więcej tak gdzieś to wszystko wygląda. Czekajcie chwilę. Dalej. Co tutaj się mieści? Mieszczą się tutaj moje podstaweczki na karty. O. Można postawić sobie tutaj na przykład kartę w różnym, na przykład zaraz, poczekajcie chwilę, zaraz wam pokażę. O, no. Ho, poczekajcie, mam problemik mały. No dobra, jestem. Załóżmy, że jestem. Można postawić sobie na przykład taką kartę XXL, w tym przypadku jest to James Rodriguez. Jeśli ktoś ma Wojciecha Szczęsnego na karcie XXL, też jestem bardzo, bardzo, ale za to bardzo chętny do wymiany. Mógłbym za to dużo dać. No, jak sami widzicie, karta mniej więcej gdzieś o tak stoi. O, czekajcie, przesunę wam tutaj, o. Stoi sobie na podstaweczce. Dalej mamy tutaj dubla, o, no załóżmy Chelsea, co wyciągnąłem, bo mam jeszcze Barcelony, no i stoi to, o, właśnie tak. Dalej następną kartą jest mała limitka Alexis Sancheza, którą każdy z was posiada, ponieważ był w Brawo Sporcie. I ta karta też jest właśnie zrobiona taką specjalną oto podstawkę. No i to... No tak, no i to na tyle. Ale nie na tyle, na tyle. Można też powiedzieć, że czasem o właśnie wyciągam o takie o podstawki. Szybko można na przykład zrobić o taką podstawkę podczas filmu, o. A ja akurat sobie już zachowam te podstawki. Dobra, i ostatnim pudełkiem, co tutaj się mieści? Nie podstawki, to co to jeszcze może zgrzechotać? Jak myślicie? Zaraz. Może. Trzymam tutaj top loadery i foliki właśnie na te karty. O, foliki są na końcu i tutaj parę top loaderów, jak sami możecie spojrzeć, i foliki też, ale są tam na końcu.
Dobra. No i dzięki za oglądanie tego filmu. Piszcie, co byście chcieli w następnych filmikach. Ja to akurat, jak sami widzicie, poszłem sobie poukładać karty. <laughs> Bo te karty wyciągnąłem prosto z albumu. Album miałem obok, bo jak sami widzicie, zaplanowałem sobie wcześniej, że właśnie będę pokazywał te karty na tych podstawkach, co wyciągnąłem je prosto z albumu, żeby je od razu pokazać. No dobra, mogłem zrobić też po wsadzeniu filmu. Dobra. Ale jak sami wiecie, dzięki za oglądanie tego filmu. Saszetki pójdą raczej, wiecie gdzie? Do pudła chyba. <laughs> Dobra. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Jeśli filmik się podobał, zachęcam do łapek w górę, subskrybowania. Mam też fanpage, nazywam się Hubert Kolekcjoner, mam takie same zdjęcie jak na właśnie, jak na <laughs> YouTube profilowe, czyli z loginem Huberta Kolekcjonera. Ci, co wiedzą, ci, co ze mną rozmawiają na przykład na poczcie, na Skype'ie, no to wiedzą, że mam fanpaga raczej. No dobra. No jest też jeden problem. Niektórzy wiedzą, a nie mają Facebooka. O. Dobra. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Piszcie, co byście chcieli w następnym filmiku. Jak już mówiłem na początku, zachęcam do subskrypcji, komentowania mojego kanału. Możecie też pisać do mnie na PW. Znaczy na PW to raczej nie bywam, ale chodzi mi na PW na moim fanpagu. Dobra. Cześć, nie będę już przedłużał.